Witaj w Polish Castle Podcast, miejscu, gdzie kamienne mury opowiadają historię. Każdy odcinek to podróż do innego zamku, od magnackich rezydencji po więzienne cele. Odkryjesz nieznane fakty, dramaty, przebudowy i tajemnice zamkowych murów. Jeśli kochasz historię, zostań z nami. Polish Castle Podcast. Pamięć zaklęta w murach. Oglądaj, słuchaj, subskrybuj. Na skalistym wzgórzu nad doliną rzeki Pełcznicy, pośród gęstych lasów dawnego Śląska, wznosi się Zamek Książ, jeden z najbardziej okazałych i tajemniczych zamków w Polsce. Jego historia sięga końca XIII wieku, kiedy to książę świdnicko-jaworski Bolko I Surowy rozpoczął budowę warowni mającej chronić południowe granice jego księstwa. Wzniesiony w miejscu wcześniejszego grodu obronnego, zamek szybko stał się nie tylko fortecą, ale także centrum administracyjnym regionu. W średniowieczu należał do najważniejszych punktów strategicznych Dolnego Śląska. Po śmierci Bolka II Małego, ostatniego Piasta świdnicko-jaworskiego, zamek przeszedł pod panowanie korony czeskiej, a następnie Habsburgów. W XVII wieku został przejęty przez rodzinę Hochbergów, która w kolejnych stuleciach przekształciła surową twierdzę w jedną z najpiękniejszych rezydencji arystokratycznych Europy. Dynastia ta, dzięki swoim koligacjom i bogactwu, uczyniła z Książa nie tylko pałac, ale i centrum życia towarzyskiego i politycznego regionu. Podczas wojen husyckich i wojny trzydziestoletniej zamek wielokrotnie zmieniał właścicieli, był plądrowany, niszczony i odbudowywany. W XVIII i XIX wieku przeszedł gruntowną modernizację, zyskując barokowy i neogotycki charakter. W tym okresie pojawiły się między innymi rozległe tarasy, ogrody w stylu francuskim oraz reprezentacyjne sale, które gościły koronowane głowy i dyplomatów z całej Europy. Jednym z najbardziej dramatycznych momentów w historii zamku były lata II wojny światowej, kiedy to Książ został zajęty przez Niemców i częściowo przebudowany przez organizację TOT w ramach tajnego projektu Riese. Wykuto wtedy pod zamkiem sieć tuneli i korytarzy, których przeznaczenie do dziś pozostaje przedmiotem spekulacji, od kwatery Hitlera po centrum badawcze dla Wunderwaffe. Ciekawostką pozostaje fakt, że w czasie okupacji Niemcy planowali przemianować zamek na Führerschloss, czyli zamek wodza. Choć plan nie został nigdy ukończony, ślady tej idei wciąż są widoczne w architekturze podziemi i niedokończonych pomieszczeniach. Zamek Książ to nie tylko budowla, to kronika przeszłości, której kolejne warstwy odsłaniają wpływy piastowskie, habsburskie, pruskie i hitlerowskie. Każde z tych panowań odcisnęło swój ślad, czyniąc z Książa miejsce, gdzie historia Europy Środkowej została zaklęta w kamieniu.
Zamek Książ, usytuowany malowniczo na skalnym cyplu, stanowi jeden z najbardziej złożonych i zróżnicowanych architektonicznie kompleksów zamkowych w Polsce. Jego bryła to wielowiekowy palimpsest stylów, od surowego gotyku, przez renesansowe detale, aż po bogactwo baroku i neogotyku. Tak wyjątkowe połączenie wynika z licznych rozbudów i przebudów, które miały miejsce na przestrzeni ponad 700 lat. Pierwotna warownia wzniesiona przez Bolka I Surowego miała charakter czysto obronny. Składała się z wieży głównej, murów kurtynowych i wewnętrznego dziedzińca. W kolejnych stuleciach, zwłaszcza pod rządami Hochbergów, zamek zatracił funkcje militarne, stając się luksusową rezydencją. W XVIII wieku nadano mu barokowy charakter. Powstały reprezentacyjne sale balowe, rozbudowano skrzydła mieszkalne oraz dobudowano liczne tarasy. Jednym z najbardziej rozpoznawalnych elementów Książa jest wieża główna z barokowym hełmem oraz tak zwana sala Maksymiliana, dwukondygnacyjna przestrzeń reprezentacyjna z bogatymi sztukateriami, marmurowymi kolumnami i monumentalnym kominkiem. To właśnie tutaj odbywały się najważniejsze uroczystości, bale i audiencje. Niezwykłe są również tarasy otaczające zamek, zwłaszcza taras różany i taras południowy, z których roztacza się widok na Dolinę Pełcznicy. W XIX wieku, za sprawą księcia Hansa Heinricha XV, dokonano kolejnych zmian. W duchu neogotyckim przebudowano skrzydła boczne i część fasad, wprowadzając strzeliste wieżyczki, maswerki i ostrołukowe portale. Inspiracją były zamki niemieckie nad Renem, a celem nadanie książowi romantycznego, baśniowego charakteru. W czasie II wojny światowej architektura zamku została częściowo zniekształcona przez niemiecką organizację Todt. Zburzono niektóre elementy oryginalnych wnętrz, a pod zamkiem rozpoczęto drążenie tuneli i bunkrów. Powstała podziemna sieć żelbetowych korytarzy, których funkcja miała związek z tajnym projektem Riese. Ich obecność znacząco wpływa na strukturę fundamentów i unikalność całej budowli. Ciekawostką architektoniczną pozostaje tak zwany niewidzialny korytarz. Przejście łączące zamek z tarasami, które zostało sprytnie zamaskowane w ścianach fasady. Jego istnienie wykryto dopiero w latach 90., a jego konstrukcja do dziś budzi podziw konserwatorów. Architektura Zamku Książ to nie tylko dowód zmieniających się stylów i gustów, ale także odbicie ambicji, potęgi i marzeń jego właścicieli. Każdy detal, każda sala, każdy balkon to świadectwo epoki i wizji, które przetrwały burze historii.
Zamek Książ to nie tylko architektoniczna perła Dolnego Śląska, lecz również dawne centrum życia dworskiego i kulturalnego, którego splendor przyciągał elitę Europy. Szczególnie w XVIII i XIX wieku rezydencja stała się miejscem organizacji wystawnych bali, koncertów, polowań i wizyt koronowanych głów. To właśnie tu, w murach ozdobionych freskami i sztukateriami, toczyło się życie, które łączyło elegancję, etykietę i intelektualny ferment epoki. Rodzina Hochbergów, właściciele zamku od XVII wieku, aktywnie uczestniczyła w życiu politycznym i kulturalnym Prus oraz Austrii. Hans Heinrich XV, jeden z najbardziej znanych przedstawicieli rodu, był nie tylko arystokratą, ale również dyplomatą, filantropem i mecenasem sztuki. To za jego czasów zamek rozkwitał jako salon towarzyski, a jego żona, słynna księżna Daisy, stała się ikoną stylu i kultury dworskiej przełomu wieków. Kultura zamku nie ograniczała się jedynie do wielkich bali i przyjęć. Książ dysponował własnym zespołem muzycznym, w którego skład wchodzili profesjonalni muzycy, zapraszano tu także kompozytorów i artystów. W reprezentacyjnych salach regularnie odbywały się koncerty kameralne, a w oranżerii i ogrodach prezentowano sztuki teatralne. Zamek posiadał też bogato wyposażoną bibliotekę z księgozbiorem sięgającym kilkuset tomów, w tym dzieł z zakresu historii, filozofii, botaniki i sztuki. Niezwykle interesującym elementem codziennego życia dworu był ceremoniał porannego apelu pokojówek, podczas którego księżna Daisy osobiście nadzorowała porządek i dekorację komnat. Służba liczyła kilkadziesiąt osób, od kamerdynerów, przez kucharzy, po ogrodników i koniuszych, a cała rezydencja funkcjonowała jak sprawnie zarządzana maszyna, w której każdy miał przypisaną rolę. Wielką wagę przywiązywano do etykiety. Obowiązywały ściśle określone zasady ubioru, zachowania i hierarchii przy stole. Goście przybywający na dłuższy pobyt otrzymywali specjalne instrukcje dotyczące zachowania, a kolacje w sali Maksymiliana trwały często wiele godzin, przeplatane muzyką, przemowami i symbolicznymi toastami. Ciekawostką pozostaje fakt, że księżna Daisy, choć Angielka z pochodzenia, nauczyła się biegle mówić po niemiecku i polsku, prowadząc własne dzienniki w trzech językach. Jej pamiętniki, publikowane współcześnie, ukazują zaskakująco postępowy, jak na epokę, obraz kobiety nowoczesnej, która mimo ograniczeń społecznych miała realny wpływ na życie dworu.
Zamek Książ był więc nie tylko siedzibą arystokracji, ale również przestrzenią kulturalnego dialogu, symbolizującą otwartość, prestiż i ducha czasu. Jego życie dworskie to opowieść o elegancji, sztuce i ludziach, którzy tworzyli jego niepowtarzalną atmosferę. Choć Zamek Książ kojarzony jest przede wszystkim z rodziną Hochbergów i arystokratycznym splendorem, to jego codzienność tworzyli przede wszystkim ludzie – mieszkańcy, służba, rzemieślnicy i robotnicy. W szczytowym okresie XIX wieku zamek był jak osobne, zminiaturyzowane miasteczko, tętniące życiem nie tylko w salach balowych, ale także w kuchniach, stajniach, ogrodach i na zapleczach. Na stałe zatrudnionych było ponad 100 osób, z czego większość mieszkała na terenie majątku. Hierarchia społeczna była wyraźnie określona. Na samej górze znajdowała się rodzina książęca, niżej zarządcy, majordomusowie i ochmistrzynie, następnie wykwalifikowana służba, a na samym dole pomocnicy, stajenni i pracownicy fizyczni. Każdy z nich miał określone obowiązki, a funkcjonowanie zamku wymagało precyzji, punktualności i dyscypliny. Szczególne miejsce w strukturze społecznej zajmowała księżna Daisy. Mimo arystokratycznego pochodzenia była osobą głęboko zaangażowaną w życie poddanych. Organizowała akcje charytatywne, zakładała szkoły, ochronki i punkty medyczne dla dzieci służby i chłopów z okolicznych wsi. Jej postać budziła szacunek, ale również sympatię. Wspomnienia pracowników podkreślają jej łagodność, poczucie humoru i umiejętność rozmowy z każdym, niezależnie od pochodzenia. Ważną rolę odgrywała również edukacja. Dzieci służby miały dostęp do nauki, a młodzież mogła odbywać praktyki zawodowe w stajniach, kuchniach, ogrodach czy warsztatach. Wielu z nich związało się z zamkiem na całe życie, przechodząc przez kolejne stopnie zatrudnienia. Wspólnota zamkowa tworzyła specyficzny mikrokosmos, oparty na lojalności, prestiżu i obowiązku. Wśród mieszkańców znajdowali się również artyści, bibliotekarze, nauczyciele i duchowni. Regularnie zapraszano do zamku specjalistów, lutników, malarzy, ogrodników z zagranicy, a także guwernantki i korepetytorów dla dzieci Hochbergów. Wszyscy oni wnosili do codziennego życia elementy kultury, języka i obyczajowości innych regionów Europy, co czyniło Książ wyjątkowo kosmopolitycznym miejscem jak na standardy ówczesnego Śląska.
Ciekawostką pozostaje fakt, że księżna Daisy prowadziła prywatne archiwum z fotografiami i opisami pracowników zamku. Na wielu zachowanych zdjęciach z początku XX wieku widzimy nie tylko dostojnych lokajów i pokojówki w białych fartuszkach, ale też momenty codzienności, jak karmienie koni, pranie czy wspólne świętowanie Bożego Narodzenia w zamkowej kuchni. Społeczeństwo Książa to mozaika ludzi, których codzienna praca i relacje tworzyły tkankę tego niezwykłego miejsca. Bez ich obecności i oddania historia zamku byłaby jedynie opowieścią o kamieniach, a nie o życiu. Wojna nigdy nie omija miejsc symbolicznych, a Zamek Książ z jego pozycją i znaczeniem nie mógł pozostać neutralnym obserwatorem burzliwych dziejów XX wieku. Najtragiczniejszy rozdział w historii tej rezydencji rozpoczął się wraz z wybuchem II wojny światowej. W 1941 roku zamek został przejęty przez hitlerowską organizację TOT, a jego wnętrza, tak starannie pielęgnowane przez pokolenia Hochbergów, zaczęły podlegać brutalnym przekształceniom. Rodzina Hochbergów została zmuszona do opuszczenia zamku. Księżna Daisy zmarła samotnie w Wałbrzychu w 1943 roku, a książę Hans Heinrich XV osiadł w Wielkiej Brytanii, pozbawiony swojej posiadłości. W miejsce dawnego dworskiego blasku wkroczyła wojskowa inżynieria i niemiecki aparat przemocy. Niemcy przystąpili do przekształcania Książa w jeden z elementów tajemniczego projektu o kryptonimie Riese, czyli Olbrzym. W podziemiach zamku rozpoczęto drążenie tuneli i komór, których przeznaczenie do dziś nie jest jednoznacznie ustalone. Spekulacje obejmują zarówno przygotowania do kwatery głównej Hitlera, jak i utworzenie podziemnych laboratoriów lub zakładów zbrojeniowych. W trakcie prac zniszczono wiele oryginalnych wnętrz. Wyrwano marmurowe posadzki, rozebrano ozdobne kominki i poręcze, zamurowano część reprezentacyjnych pomieszczeń. Zamek stał się placem budowy strzeżonym przez oddziały SS, a do przymusowej pracy skierowano więźniów obozu Gross-Rosen, umieszczonych w filii znajdującej się nieopodal Książa. Warunki pracy były nieludzkie. Panował głód, chłód i ciągła groźba egzekucji. Wśród historyków pojawiają się również hipotezy o przechowywaniu w podziemiach zamku zrabowanych dzieł sztuki lub dokumentów III Rzeszy. Mimo licznych prób eksploracji, wiele korytarzy pozostaje niedostępnych, zawalonych lub zaminowanych.
To czyni z Książa jedno z najbardziej zagadkowych miejsc związanych z hitlerowskimi tajnymi projektami. W styczniu 1945 roku w obliczu zbliżającej się Armii Czerwonej Niemcy porzucili zamek. Niektóre z konstrukcji wysadzono, inne pozostawiono w stanie surowym. Po wojnie obiekt przez lata pozostawał niedostępny, dewastowany i częściowo rozkradany. Dopiero w latach 70. rozpoczęto prace zabezpieczające i stopniową rewitalizację. Ciekawostką pozostaje fakt, że do dziś w okolicznych lasach działa wiele grup eksploracyjnych i poszukiwaczy skarbów, którzy próbują odkryć, co skrywa serce podziemnego Książa. Nie brakuje opowieści o złotym pociągu, skrzyniach z tajnymi dokumentami i podziemnych laboratoriach. Choć wiele z tych teorii to tylko legenda, stanowią one część fascynującego i mrocznego dziedzictwa tej wojennej historii. Po wojnie Zamek Książ był cieniem dawnej świetności, porzucony, zniszczony, pełen tajemnic i niedopowiedzeń. Lata 40. i 50. XX wieku przyniosły dla tej monumentalnej budowli czas zapomnienia. Zdewastowane wnętrza, spalone archiwa, zniszczone ogrody i splądrowane salony tworzyły ponury krajobraz po katastrofie. Władze PRL przez długi czas nie miały jasnej koncepcji co do przeznaczenia zamku. Początkowo wykorzystywano go jako magazyn, schronisko, a nawet, przez krótki czas, ośrodek wypoczynkowy dla pracowników przemysłu. Dopiero w latach 70. rozpoczęto pierwsze prace zabezpieczające, mające na celu powstrzymanie postępującej degradacji. Ogromne znaczenie miało wpisanie zamku do rejestru zabytków oraz objęcie go opieką przez konserwatorów. Zaczęto od zabezpieczenia dachu, odgruzowania podziemi i odtworzenia części tarasów. Równolegle prowadzono badania historyczne, które miały odtworzyć dawny wygląd i funkcje poszczególnych pomieszczeń. Niestety wiele oryginalnych elementów, jak meble, tkaniny czy księgozbiory, zostało bezpowrotnie utraconych. W latach 80. i 90. rozpoczęła się stopniowa popularyzacja zamku jako atrakcji turystycznej. Udostępniono część sal dla zwiedzających, a przewodnicy zaczęli opowiadać historię Hochbergów, księżnej Daisy oraz tajemnic projektu Riese. Zamek stał się miejscem badań archeologicznych i eksploracyjnych, zwłaszcza w kontekście hitlerowskich tuneli, które wciąż budzą emocje i kontrowersje. W XXI wieku Książ przeszedł kolejną transformację. Dzięki funduszom europejskim, prywatnym darczyńcom oraz wsparciu samorządów przeprowadzono kompleksowe prace restauracyjne. Odbudowano tarasy ogrodowe, zrekonstruowano wnętrza sal balowych i apartamentów książęcych, a także odnowiono elewacje i detale architektoniczne.
Zamek stał się również ośrodkiem życia kulturalnego. Organizowane są tu koncerty, wystawy, spektakle teatralne, a także wydarzenia edukacyjne i naukowe. Szczególne miejsce zajmuje Festiwal Kwiatów i Sztuki, który co roku przyciąga tysiące odwiedzających. Ciekawostką pozostaje fakt, że w 2015 roku odkryto w podziemiach zamku fragmenty nieznanych wcześniej struktur, mogących być częścią rozległego systemu tuneli. Trwają badania z użyciem georadaru i technologii trójwymiarowej, które mają pomóc w ich pełnym rozpoznaniu i ewentualnym udostępnieniu. Dziś Zamek Książ to miejsce nie tylko pamięci, ale i odrodzenia. Z przeszłości czerpie to, co najpiękniejsze, a jednocześnie otwiera się na przyszłość, stając się symbolem nowoczesnej interpretacji dziedzictwa kulturowego. Jego historia nie zakończyła się. Ona trwa dalej, każdego dnia. Zamek Książ, choć doskonale udokumentowany w źródłach historycznych, od lat pozostaje jednym z najbardziej tajemniczych miejsc w Polsce. Im głębiej sięgamy w jego dzieje, tym więcej pojawia się niewyjaśnionych wątków, zaginionych dokumentów i legend, które rozpalają wyobraźnię nie tylko badaczy, ale i poszukiwaczy skarbów. Największą zagadką pozostaje wciąż niezbadany system tuneli wydrążonych przez Niemców w czasie II wojny światowej. Część z nich została udostępniona turystom, inne, zawalona lub zasypana, pozostają poza zasięgiem eksploracji. W latach 70. i 80. XX wieku, a także po 2015 roku, wielokrotnie prowadzono badania geofizyczne z użyciem georadarów i kamer. Ujawniono nieznane dotąd korytarze i pomieszczenia. Nikt jednak nie potrafi z całą pewnością powiedzieć, jaki był ich cel. Czy miały służyć jako schrony, laboratoria, a może magazyny zrabowanych dóbr? Równie silnie działa na wyobraźnię tzw. złoty pociąg, który rzekomo miał zostać ukryty przez nazistów w podziemiach Wałbrzycha. Część hipotez łączy jego trasę właśnie z Zamkiem Książ. Choć nie znaleziono żadnych bezpośrednich dowodów, historia ta wciąż powraca w mediach i relacjach świadków. Poszukiwania nie ustają, a zamek niezmiennie przyciąga entuzjastów teorii spiskowych. W murach Książa nie brakuje też legend starszego pochodzenia. Jedna z najbardziej znanych dotyczy Białej Damy, zjawy mającej być duchem księżnej Daisy, która do dziś rzekomo przechadza się nocami po tarasach i korytarzach. Według opowieści zjawa pojawia się szczególnie wtedy, gdy zamek czekają zmiany, remonty, odkrycia lub niebezpieczeństwa.
Świadkowie twierdzą, że widzieli delikatną postać w białej sukni, z różą w dłoni. Nie brakuje też relacji o tajnych przejściach, których wejścia ukryte są w ścianach i meblach. Kilku konserwatorów i eksploratorów opowiadało o nagłym przeciągu, który zdradzał istnienie pustki za ścianą, choć nigdy nie udało się odnaleźć dokładnych mechanizmów otwierających te przejścia. Ciekawostką jest również legenda o zamurowanym jeńcu francuskim z czasów napoleońskich. Młody oficer miał zostać uwięziony w jednej z wież, po tym jak zakochał się w córce służącego. Choć nie ma na to dowodów historycznych, odnaleziono w jednej z komnat wyryte na cegle inicjały JL oraz datę 1807, co tylko podsyca mit. Tajemnice książa, czy prawdziwe, czy tylko legendarne, są integralną częścią jego tożsamości. To one sprawiają, że zamek żyje nie tylko przeszłością, ale i opowieścią, która wciąż się toczy. Z każdym odkrytym korytarzem, każdą wzmianką w pamiętniku i każdym cieniem na nocnym tarasie. Zamek Książ, wyrastający ponad Doliną Pełcznicy, to nie tylko architektoniczny klejnot Dolnego Śląska, ale i milczący świadek przemian, dramatów i marzeń, które od wieków towarzyszą dziejom Europy. Przez wieki przechodził z rąk książąt, cesarzy, okupantów i konserwatorów. Każdy z nich pozostawił tu ślad, który można dziś odczytać niczym wers w kamiennej kronice. Od piastowskiej twierdzy, przez barokową rezydencję, po mroczne tunele projektu Riese, Książ jest miejscem, gdzie historia splata się z legendą, a przeszłość nieustannie przebija się przez współczesność. Jego korytarze i tarasy, komnaty i podziemia nadal kryją tajemnice, które czekają na odkrycie. Dziś, przywrócony do świetności, jest żywym centrum kultury, nauki i pamięci. To przestrzeń, gdzie przeszłość oddycha, a echo dawnych epok rozbrzmiewa w murach na nowo. W świecie, który często zapomina, Zamek Książ przypomina, że historia to nie tylko daty i postacie, lecz także miejsca, które ją przetrwały. I być może właśnie one opowiadają ją najpełniej. Dziękujemy za wspólną podróż przez dzieje tej niezwykłej warowni. Już wkrótce kolejne odcinki Polish Castle Podcast, kolejne zamki, kolejne historie, kolejne tajemnice, które czekają, by zostać opowiedziane.